Szanowni Państwo, chciałbym w tym filmiku przekazać najważniejsze i mam nadzieję najbardziej przydatne wskazówki dotyczące tego, jak umiejętnie zaprezentować inwokację z Pana Tadeusza. Zaczynajmy zatem. Pierwsza moja uwaga dotyczy apostrof występujących w utworze. Przypomnę, że w zasadzie inwokacja jako część epopei to taka rozbudowana apostrofa. I tych apostrof mamy tutaj dwie. Pierwsza, ta najsłynniejsza, to słowa kierowane do Litwy, ojczyzny, a druga apostrofa to wezwanie do Panny Świętej, czyli Matki Boskiej, która czczona jest w różnych miejscach na świecie i pod różnymi wizerunkami. Osoba mówiąca tutaj wspomina trzy takie wizerunki Matki Boskiej, czyli tej Panny Świętej. Chodzi o Matkę Bożą z Częstochowy, Matkę Bożą z Ostrej Bramy w Wilnie, czyli dzisiejszej stolicy Litwy, oraz ten wizerunek, który przechowywany jest w cerkwi na Górze Zamkowej w Nowogródku. Zatem te fragmenty z inwokacji należy wypowiedzieć ze szczególną podniosłością i taką emocjonalnością. Kolejna uwaga dotyczy zjawiska przerzutni. To nie jest nic szczególnego i charakterystycznego tylko dla inwokacji. To się zdarza w wielu tekstach poetyckich. Chodzi o takie miejsce na końcu wersu, gdzie musimy wypowiedzieć wyraz kończący dany wers bez pauzy, czyli bez jakiejś przerwy, z wyrazem z kolejnego wersu. Czyli nie ma tutaj żadnego znaku interpunkcyjnego, który wskazywałby na to, że mamy wziąć miejsce na oddech, tylko przeczytać to w takim jednym ciągu. I przykładowo ten fragment pierwszy należałoby wypowiedzieć w ten sposób. I w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. No i podobnie z pozostałymi przerzutniami robimy taki przeskok do nowego wersu w tym tutaj zaznaczonym na prezentacji miejscu.
Kolejna uwaga dotyczy takiego zjawiska charakterystycznego w ogóle dla tekstów wypowiadanych. To też nie jest zjawisko charakterystyczne tylko dla inwokacji w Panu Tadeuszu, ale na co dzień możemy skorzystać z tej uwagi. Mianowicie, jeżeli w wyrazie mamy na końcu, czyli w wygłosie wyrazu samogłoskę nosową e, to podczas wypowiadania takiego wyrazu ta samogłoska nosowa traci tę cechę nosowości i po prostu wymawiana musi być jako zwykłe e. Czyli zamiast mówić tak hiperpoprawnie wyraz cię, powinniśmy powiedzieć cie. Zamiast widzę i opisuję, bo tęsknię, powinniśmy poprawnie powiedzieć widzę i opisuję, bo tęsknię. I pozostałe przykłady podobnie wymawiamy z e na końcu. I ostatnia moja wskazówka dotyczy no nie tyle takich technicznych uwag, co zwrócenia tutaj uwagi na taką trochę zmianę tematyki, problematyki w inwokacji. Otóż ten zaznaczony pogrubioną czcionką wers właśnie wyznacza taką granicę między tymi apostrofami, które rozpoczynają inwokację, a tym fragmentem, który tak naprawdę wyraża jeden wielki zachwyt emigranta, osoby, która już przez kilka lat nie może wrócić do ojczyzny, w swe rodzinne strony i z tej pozycji emigranta tęskni za ojczyzną i próbuje odmalować ten obraz rodzimych stron właśnie w formie takiego opisu, który tutaj przepełniony jest różnymi epitetami, porównaniami, wyliczeniami. No i trzeba ten właśnie fragment tutaj, który wynotowałem, powiedzieć z takim zachwytem, z taką też podniosłością, żeby głosem wyrazić ten podziw, zachwyt nad pięknem, cudownością tego litewskiego krajobrazu. To tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że moje uwagi pomogą Państwu pięknie zaprezentować inwokację. Dziękuję za uwagę.